Cześć. Chciałabym Cię poznać. Być może jesteś artystką, tak jak ja. Mam takie pytanie. Kiedy ostatnio pochwaliłaś siebie za to, co robisz i powiedziałaś sobie, że jesteś wyjątkowo utalentowana? Ja miałam z tym kiedyś problem. Cały czas tylko od siebie wymagałam. Coraz więcej i więcej. Jak byłam już niesamowicie tym zmęczona, zapragnęłam zmiany. Myślałam, że inni ludzie będą mnie wspierać, a tymczasem sama tego nie robiłam. Myślałam, że będą mnie chwalić, a sama nie potrafiłam sobie podziękować. Kiedy się nauczyłam, wszystko stało się o wiele łatwiejsze. Zmieniłam środowisko. Dziś otaczam się wspaniałymi, serdecznymi ludźmi i chciałabym Cię zaprosić do tej społeczności, jeśli tylko chcesz. Zapraszam Cię na swojego fanpage'a, gdzie opowiadam o przemianie, o pasji tworzenia, o sztuce. Jeśli czujesz, że pora na zmianę i czekasz na znak, to właśnie on. Chodź.